Panie, mój Boże i mój Ojcze, Boże porządku, pokoju i pełni, staję teraz w Twojej obecności, z otwartym sercem, w pokorze i wierze, aby ogłosić, że Twoja moc działa we wszystkich dziedzinach mojego życia. Wychwalam Cię, bo jesteś Bogiem obfitości. W Twojej obecności nie ma braku, nie ma zamieszania, nie ma zniszczenia. Jesteś Bogiem, który zaspokaja każdą potrzebę, który przywraca to, co zostało złamane, który porządkuje to, co zostało przesunięte i który przywraca to, co wydawało się na zawsze utracone. W tym momencie ogłaszam nad moim życiem. Niczego nie brakuje, nic nie jest nie na miejscu, nic nie jest złamane. Ogłaszam nad moim domem. Niczego nie brakuje, nic nie jest nie na miejscu, nic nie jest złamane. Ogłaszam nad moim zdrowiem. Niczego nie brakuje, nic nie jest nie na miejscu, nic nie jest złamane. Ogłaszam nad moimi relacjami, nad moimi dziećmi, nad moim małżeństwem, nad moim życiem emocjonalnym, duchowym i finansowym. Niczego nie brakuje, nic nie jest nie na miejscu, nic nie jest złamane. Panie, jeśli coś zagubiło się po drodze, jeśli jakaś dziedzina mojego życia została uderzona przez burzę, jeśli była strata, zdrada, niedobór, choroba lub zniechęcenie, proszę Cię, wejdź swoją potężną ręką i odnowij. Dotknij, uzdrów, przemieniaj. To, czego nie mogę naprawić, Ty możesz. To, czego nie mogę dosięgnąć, Ty przynosisz do mnie. To, czego nie potrafię uporządkować, Ty układasz doskonale. Ty jesteś Bogiem, który stawia każdy element na jego właściwym miejscu. Który otwiera drzwi tam, gdzie są tylko mury. Który podnosi tych, co upadli, i odnawia zmęczonych. Oddaję Tobie wszystko, co jest nieuporządkowane. Wszystko, co wywołuje we mnie niepokój. Wszystko, nad czym nie mam kontroli. Nie muszę wszystkiego rozumieć, bo wiem, że Ty dbasz o każdy szczegół. Tam, gdzie jest brak, wejdź z zaopatrzeniem. Tam, gdzie jest zamieszanie, wprowadź Twój pokój. Tam, gdzie są rany, przynieś Twoje lekarstwo. Tam, gdzie jest cisza, przemów do mnie. Tam, gdzie jest ciemność, bądź moim światłem. Panie, niech w moim umyśle nie brakuje jasności. Niech w moim sercu nie zabraknie miłości. Niech w moich rękach nie zabraknie godnej pracy. Niech moim stopom nie zabraknie kierunku. Niech w moich marzeniach nie zabraknie nadziei. Odrzucam każde słowo przekleństwa, każdą myśl niedostatku, każde dziedzictwo zniszczenia lub chaosu. Ogłaszam, że jestem córką żywego Boga i dziedziczką Jego obietnic. Moje życie ma cel, moja historia jest bezpieczna w Twoich rękach. To, co zostało złamane, będzie odnowione. To, co było nie na miejscu, zostanie ustawione na nowo. A to, czego brakowało, Ty zapewnisz w odpowiednim czasie i na właściwy sposób. Nie chodzę przez to, co widzę, ale przez wiarę. I przez wiarę już widzę, jak porządek zostaje przywrócony. Przez wiarę już widzę cud się dokonujący. Przez wiarę już dziękuję, zanim jeszcze zobaczę. Dziękuję Ci, Panie, bo w Tobie niczego nie brakuje, nic nie ginie, nic nie jest na próżno. W Tobie wszystko się spełnia, wszystko się porządkuje, wszystko zostaje przywrócone.
Dziś odpoczywam w Tobie. Dziś dostosowuję się do Twojej woli. Dziś ogłaszam nad sobą i nad wszystkim, co moje. Niczego nie brakuje, nic nie jest nie na miejscu, nic nie jest złamane. W imię Jezusa. Amen.